No, dzień dobry. No właśnie wyszedłem y, trochę na podwórko, bo ciepło jest, to można sobie posiedzieć, a i poczytać różne ciekawostki. O, jaka tutaj. No co chciałem powiedzieć. Są różne, o, to o, o, co się dzieje? To, ha, o, to właśnie co był zapach, zamach w Anglii. O, właśnie pokazuję wam, ile ludzi leży. O, i tutaj to właśnie takie rzeczy się dzieją. O, wśród dwudziestu dwóch zabitych jest dwanaście dzieci poniżej szesnastu roku życia. Najmniej ofiar miało osiem lat. O, to bardzo okrutne fakty. I chciałem powiedzieć, że taki, takie rzeczy nie powinny się znajdować. O, i ogółem słyszałem, bo dzwonili, że nawet dwóch Polaków było zabitych.
O, tu boks. Chciałem powiedzieć, że tyle osób w Anglii było zabitych i chciało mi się właśnie napić. Ogółem piłem wcześniej żubra, ale jak tyskie jakieś takie trochę lepsze, mniej gazowane i jakiś inny trochę smak. I bo pić się chce herbaty, nie będę za dużo słodkości, nie można. Nieraz można i piwo wypić nawet z tym sokiem malinowym. To w piwiarniach tyskie tak się pije, bo wcześniej piłem i właśnie no dobre. Ja tak dużo nie piję. O. Ja u siebie na posiadłości to sobie na ławeczce spokojnie, nic. Tutaj nic się nie dzieje. Spokój tylko ogółem. Za granicą ci Polacy ogółem za... O, chciałbym, ja wiem, robicie ogniska, gryle, nie gryle, to wziąć sobie, zrobić gryla, jakiś udziec z kurczaka, czy jakieś inne skrzydełka, albo kiełbasy, przyprawy i do gryla, bo wcześniej jak robiliśmy wiosną ognisko, to, to piliśmy też piwo.
Tam też i tyskie było, i żubra, a tyskie jakoś lepiej wchodzi. Lepiej. Ja nie wiem. Ja tam dużo nie piję. Ale o właśnie poczytałem trochę gazety, wiadomości całe. I nie będę szedł non stop do domu i czy tam herbaty pić, czy jakiś napój, czy co. To temu wziąłem o, sobie piwo na świeżym powietrzu. To lepiej smakuje. O. O i rano jedne wypiłem. To sobie później jeszcze jedno wypiję, gdy miał ochotę. No już. Ja tam dużo nie piję. I chciałbym zareklamować, żeby ludzie kupowali te tyskie i spróbowali, jaki ten smak jest wspaniały. I na pewno nie będziecie żałować tego, co ja powiedziałem. I życzę wam ogółem smacznego. No, słoneczko świeci. No, już będzie suche wszystko poprałem. No. I chciałem powiedzieć, starajcie się spróbować tyskiego. Czy to jest dobre piwo? Ja non stop. O, w tamtym roku jak przychodziło to więc ja tylko puszkowe piłem, to więcej to zawsze spotykałem się y, z taką, z moją bardzo dobrą znajomą, to zawsze piłem, o, a byłem nawet u koleżanki y, też obok C P N, i zawsze, bo ona inne harnasia kupowała, a ja, ona czemu? On mówi, trochę droższe te tyskie, a mówię, ale dla mnie lepiej smakuje te tyskie. Po prostu one ciut może droższe, a to niedużo, ja tam nie, dużo nie piję, ja nie piję, nie wiadomo ile. Po prostu Mi smakuje i zapraszam ludzi o kupowanie i spróbowanie, czy naprawdę to, co ja powiedziałem, czy to jest prawda. I dobrego weekendu wam wszystkim życzę.